O, oczy szczypią. Szczypią oczy. Cześć wszystkim, z tej strony Szanella. Dzisiaj postanowiłam, że nagram ulubieńców miesiąca, ale z wyzwaniami. Dlatego myślę, że nie będzie tak nudno i że Wam się spodoba. Tak, mam nowy kolor włosów. Dzisiaj właśnie wróciłam z, od fryzjera. No i w sumie mi się podobają. Ale to nie o tym. Zapraszam Was na ulubieńców i wyzwania. Pierwszym ulubieńcem jest taki właśnie tusz. Jest on z Avonu. Yy, wygląda właśnie taka, jest łopatka i ta łopatka ma takie szczypaczki. Można sobie zrobić ten tusz tak, jak tam chcecie i normalnie jak zwykłym tuszem tuszujecie rzęsy, tylko według mnie ten tusz ma y, ten plus, y, że nie dość, że wydłuża rzęsy, to jeszcze nie pozostawia grudek. Dlatego jak szukacie jakiegoś fajnego tuszu, to polecam Wam ten. Ok, to zaczynamy z wyzwaniami. Specjalnie ubrałam inną koszulkę, której mi nie jest szkoda. Pierwsze wyzwanie jest od Natalii. Mam powiedzieć te zdanie, które widzicie już na dole. Dlatego uwaga. Wyindywidualizowaliśmy Okej. Wyindywidualizowaliśmy się z rozentuzjazmowanego tłumu, który słuchał przeliteryzowanego dzieła. Moim drugim ulubieńcem jest coś takiego. Jest to nowy wynalazek. Słyszałam, że w Ameryce i ogólnie za granicą robi to dość sporą furorę. Są to rzęsy w butelce. Chodzi o to, że ma dać efekt sztucznych rzęs. Zaraz wam pokażę. Jest to, jest to taki, takie coś. O. I to wygląda choćby trochę kurz, ale to są takie malutkie y, jakby włoski i to są niby te sztuczne rzęsy. Normalnie tuszujecie, nakładacie ten preparat na rzęsy i to niby ma wydłużać rzęsy, ale według mnie bardziej czyni je gęstsze i lepiej wyglądają. Oczywiście rzęsy nasze nie są uszkodzone. Jeśli będziecie chcieli, to nagram osobny filmik z tym, jak się tego używa i jakie są tego plusy. Jeśli chcecie, to piszcie w komentarzu. Następne wyzwanie jest od Julii. Mam zrobić makijaż z majonezu, ketchupu, musztardy. Niestety nutelli nie mam, więc nutellę już pominiemy. Więc uwaga, witam Was w nowym makijażu u Szanelli. Mamy tutaj piękny podkład yy, bez konserwantów, stołowy, sałatkowy, idealny na suche cery. Dlatego weźmiemy.
Robimy makijaż. Rozmazujemy, wklepujemy. Mm, fu, jak to pięknie pachnie, Boże. Tak. Następnie jeszcze trochę czoło. Mhm, idealnie tak, no po prostu moja twarz jest już od razu, och, no idealna. Aż czuję, aż czuję, tak, dokładnie ją czuję.
Dobrze. Jak już ładnie wszystko rozmarzemy, wklepaliśmy. Możemy zamknąć nasz super fluid.
Zróbmy sobie y, różowe policzka tym oto pięknym różem z pudliszek. Och, jak się pięknie świecą. Daję
Róż. Róż. Najlepiej zrobić dzióbek, żeby wiedzieć, gdzie są kontury. Budujemy róż. O, tak. Idealnie, jeju. Teraz to można iść na imprezę. Taki makijaż to ładnie. I ostatni.
elementem mojego makijażu jest super ostra musztarda. I musztarda jest idealna na takie punkty, których nie chcecie widzieć. Nie, zobaczcie, na przykład, nie wiem, tu mi się nie podoba. Tu się świecę, w ogóle nie. Mm. Po prostu od razu możecie poczuć ten aromat tego. O, mi szczypie oczy. Tu, tak. Tu. Posmarujmy sobie brwi, bo to niby jest bardzo dobre na brwi. Musimy iść na imprezę. Pokażę wam to się z bliska. Jak to wszystko super wygląda. Dlatego myślę, że taki makijaż wam się spodoba i polecam, naprawdę. Rzeczą jest również e, rzecz z Avonu. Jest to szminka, którą mam właśnie na ustach. Taka mocna różowa, że tak powiem. Ja uwielbiam takie mocniejsze kolory, dlatego ona dla mnie jest idealna. Do tego ma taki zapach arbuzowy. Też ją wam mogę polecić. Kolejne wyzwanie jest od Oliwii, która zasugerowała, że mam się przebrać za płeć przeciwną. Uwaga, trzy, dwa, jeden.
I'm in love with the coco. I'm in love with the coco. I got it for the Lolo. I'm in love with the coco. I'm in love with the coco. I'm in love.
Here's my number, so call me maybe. It's hard to look.
Tadam, lokówka. Lokówka, która sama skręca włosy. Wygląda to właśnie tak. O, wygląda to tak. I teraz tak. Yy, możemy mieć trzy rodzaje włosów, tam loki, kręcone bardziej, mniej, spiralki, no jakie tam chcemy. Wkładamy tutaj włos. Yy, w te miejsce właśnie tutaj yy, się ten włos yy, wkręca i czek-, przytrzymujemy i czekamy jakieś trzy, cztery, pięć sekund, zależy od tego, jakie chcemy mieć bardzo pokręcone włosy. No nic nie trzeba więcej robić, tylko trzymać, przyciskać, czekać, trzymać, przyciskać, czekać. Dlatego jest to bardzo według mnie dobry wynalazek. I, i też chętnie, jak będziecie chcieli, to Wam pokażę, jak tego się używa, jakie są z tego loki, jaki jest efekt, ale to myślałam, że nagram oddzielnie razem z tym filmikiem o, rzęs, o tym tuszu do rzęs, więc jeśli chcecie, to oczywiście piszcie w komentarzu.
Ej, koleś, czego szukasz?
Nie mam domu, nie mam kranu, myję ręce.
No więc tak, jeśli filmik Wam się podobał, dajcie łapki w górę,
Komentujcie, subskrybujcie.
udostępniajcie. Na dole w opisie macie linki do
I do mojego bloga, fanpage'a,
Instagrama, Twittera, Snapa, wszystkiego, więc
Do następnego filmiku.
pa!
Narka. Koniec.